Cześć, z tej strony Piotrek z kanału AstroMeble i nie tylko. Dziś mam dla Ciebie fantastyczną informację, ponieważ wielu z Was często pytało mnie, jak zrobić, jak stworzyć własną, wymarzoną kuchnię na wymiar, a ja niestety ze względu na swoje obowiązki zawodowe nie byłem w stanie odpowiedzieć każdemu, nie byłem też w stanie odpowiedzieć na pytania, które często bardzo się powtarzały. Dlatego kilka miesięcy temu postanowiłem całą swoją wiedzę i doświadczenie przelać na papier. I tak oto powstał e-poradnik, z którego dowiesz się krok po kroku, jak stworzyć swoją wymarzoną kuchnię do domu czy mieszkania. Ale oprócz tego, dzięki temu poradnikowi możesz rozpocząć swoją przygodę stworzenia mebli i kuchni na wymiar. Zapraszam serdecznie, Piotr Woźniak.